Cześć, dzień dobry. Witam ponownie po roku w dolinie Val Senales. To pierwszy z filmów, który nagrywam w tym sezonie letnim dla Was z tej pięknej doliny. Val Senales może niewiele Wam mówić, ale jak powiem hasło, czekajcie, bo podjazd, Maso Corto, to już na pewno wielu z Was będzie wiedziało, gdzie jestem. Podjazd słuszny. Dzisiaj wybrałem się ze znajomymi na rowery do doliny Pfossental. Byłem tu rok temu i postanowiłem powtórzyć tą trasę, bo jest zaje fajnie. Zapraszam Was na ten odcinek. Zobaczcie, jak fantastycznie można spędzić tutaj aktywne lato.
Nie wiem, czy nie lecieć zmienić bluzę sobie. Na dzień.
One is this, I think for you.
Dzisiejszą wycieczkę zaczynamy w wypożyczalni u Sepa, która w lecie zamienia się z wypożyczalni nart na wypożyczalni rowerów. Do dyspozycji gości apart hotelu Maso Corto są rowery ze wspomaganiem elektrycznym, dzięki którym strome podjazdy w dolinie Val Senales nie będą dla Was problemem. Ze względu na prognozę pogody zapowiadającą opady po południu, poprosiłem Sepa, aby podwiózł nas do parkingu w dolinie Pfossental. Droga dojazdowa jest bardzo atrakcyjna, szczególnie dla osób lubiących wymagające podjazdy, ponieważ w kilku miejscach nachylenie dochodzi do 20%.
Ciao.
Mariusz, jak twoje wrażenia?
Bardzo dobrze. Debiut na elektryku w swoim życiu.
Trochę wstyd, no ale niech będzie. <laughs> Okay, Seb, thank you very much and see you later.
Have fun.
Co jakiś czas przerywnik w jeździe na rowerze, trzeba zsiąść, otworzyć sobie bramę. Oczywiście gdybym był z buta, to jest tutaj przejście zrobione. Chodzi o to, żeby krówki nie rozbiegały się po zbyt dużym terenie. Pewnie wiecie, do czego zmierzam. Dolina Pfossental, Val di Fossa. Przepiękne miejsce na, jak widzicie, osoby tutaj chodzące, na trekking. Świetne miejsce na rower. Jeżeli ktoś sobie chce naprawdę dać w palnik, to może oczywiście jechać tutaj na mięśniaku. Polecam podjazd na początku szosą z głównej drogi zjazd. Tam jest podjazd na poziomie 20%, więc jest gdzie się zmęczyć. Od razu uprzedzam pytania. To jest rower, mimo że wspomagany elektrycznie, i ja jeżdżę na e-bike'u. I jeżeli ktoś ma taką wewnętrzną potrzebę, aby napisać, że to nie rower, że ja jestem jeszcze młody, za co dziękuję, a przesiadłem się na e-bike'i, to proszę uprzejmie, wyrzućcie to z siebie, może wam będzie <laughs> lżej. Ja natomiast będę używał e-bike'ów, bo idea takiego roweru bardzo mi się podoba, bo otwiera on nowe możliwości przed nami wszystkimi, przed osobami, które nigdy nie dałyby rady pojechać w takie góry, przed osobami takimi na przykład jak ja, które chcą już oszczędzać z jednej strony trochę kolana, bo już jakieś zaczynają się <laughs> problemy, a z drugiej strony chcą przejechać jak najwięcej, jak najdalej, żeby zamiast zrobienia, nie wiem, 30 kilometrów zrobić 70 kilometrów po górach, żeby jak mieszkam w Bielsku, zamiast wyjechać tylko na Szyndzielnię, to w międzyczasie skoczyć jeszcze, objechać Klimczok i Skrzyczne. Także takie ja mam argumenty, wy macie, niektórzy z was mają inne. Wasze prawo do tego.
Wracając do południowego Tyrolu, wracając do Val Senales, jeżeli przyjedziecie tutaj do Maso Corto, jeżeli będziecie spać w którymś z hoteli, czy w apart hotelu u Sepa, co serdecznie Wam polecam, bo atmosfera jest tam naprawdę wyjątkowa, to koniecznie przyjedźcie tutaj na jeden dzień, albo na trekking, albo na rowery. Możecie u Sepa zamówić, wypożyczyć rowery. On ma takie korateki, także super sobie radzą w takim terenie. Jak widzicie, są to fulle. Jeżeli będzie trzeba, tak jak dzisiaj, ze względu na to, że pogoda ma się koło drugiej, trzeciej zepsuć, być może przyjdą znowu burze, chcieliśmy uniknąć tego czasu zjazdu i podjazdu po asfaltach, więc Sep nas podrzucił busem i taką usługę też świadczy, czyli jeżeli byście chcieli na przykład, nie wiem, nawet zjechać na rowerach, tak jak to zrobiłem w zeszłym roku i wyjechać tutaj, to przywiezie was z powrotem, choćby ze względu na pogodę lub po to, żeby nie pokonywać tej trasy koło zapory do góry, no bo tam jest długi, nużący troszeczkę podjazd. Ja już zaczynam gonić moich przyjaciół, którzy gdzieś tam daleko są z przodu. Jedziemy do ostatniego schroniska, gdzie zaplanowany mamy lunch. Przepyszne jedzenie, świeże, z ziołami zrywanymi z tutejszych pól, świeże mleko, świeże mięsko. Zobaczycie sami. Ale dzisiaj w stosunku do tego, co nagrywałem w ubiegłym sezonie, będziemy się starać przejechać jeszcze kawałek dalej, jak najdalej się da drogą, gdzieś w pobliże tych łat, tych połaci śniegu, gdzieś w tamte regiony podjechać, zobaczyć, jak to wygląda. Przy okazji od razu powiem, że z drugiej strony jest Hochgurg i Obergurg. Ośrodki, jeżeli wam nieznane, to zobaczcie moje filmy. Byłem tam i latem, i zimą, więc tu po tej grani przebiega granica między Austrią a Włochami, między Tyrolem a Tyrolem Południowym, jeżeli tak można powiedzieć, a tak naprawdę jednym wielkim Tyrolem. Jadę dalej, koniec tego gadania, bo znajomi mi uciekli, a jeszcze parę rzeczy jest do nagrania dla was. Tam śliczny wodospad u góry, a tak na szybko powiem wam, albo za chwilę, w następnym ujęciu, żeby nie było za długo.
Jeżeli przyjedziecie do Doliny Val Senales i będziecie szukać wysokiego standardu zakwaterowania, pięknego spa, z cudownym widokiem na jezioro i ośnieżone nawet w lecie góry, to polecam Wam hotel Edelweiss. Czterogwiazdkowy hotel położony tuż przy jeziorze ze wspaniałym widokiem na góry. Tu znajdziecie fantastyczne miejsce do wypoczynku, eleganckie pokoje, komfortowe szalety i oczywiście spa, w którym wypoczniecie po aktywnym wypoczynku, zarówno latem, jak i zimą. Ice Hop. Jakże inaczej wygląda niż rok temu. Dlaczego inaczej? Bo byłem tutaj rok temu w niedzielę. Było dosyć sporo ludzi jak na to miejsce. Dzisiaj jest pusto, spokojnie. To dobrze. To bardzo dobrze. Będę mógł Wam pokazać to miejsce w całej okazałości. Ale zanim tutaj podjadę, jeszcze podjedziemy jak najdalej się da w kierunku okolicznych lodowców, w kierunku okolicznych szczytów, przełęczy, którą można przejść i dojść potem schodząc do Merano. Jeżeli moje filmy spodobały się Wam, odwiedziliście któryś z ośrodków dzięki mojej rekomendacji, możecie rozważyć wsparcie mojej działalności na YouTube. Zapraszam Was do serwisu Patronite, gdzie możecie wspierać Waszych ulubionych twórców. Możesz także wesprzeć moją działalność, stawiając mi kawę. Link do wirtualnej kawiarni znajduje się w opisie do tego filmu. Z góry dziękuję. To już chyba koniec. Ostatnie miejsce, do którego można się wydrapać na rowerze. Oczywiście hardkory by to przejechały, ale ja nie jestem hardkorem. O, tu jakieś resztki śniegu jeszcze są. Tu trzeba by było rower przenieść.
Podejdziemy jeszcze kawałek. Tu jest piękny wodospad. No dalej to jazda na rowerze miałaby sens średni, ale jest cudownie. Ścieżka idzie tam dalej. Można by było próbować, ale jeszcze wiele dni nagrywania w dolinie Val Senales, więc odpuszczę sobie. Teraz zasłużony lunch. Buty oczywiście mokre, tyłek mokry. W butach to w ogóle mam, jakby mi wody ktoś nalał. To znaczy ja sobie nalałem, nagrywając cudowne ujęcia. Parcie na szkło jest. A tu piękny wodospad. No aktualnie pora sprzyja. Stety i niestety. Niestety, znaczy stety dlatego, że są piękne te siklawy, wodospady obfite w wodę. Natomiast niestety to jest to, że sprawia to wiele problemów. Schodzą lawiny błotne, nie tylko lawiny śnieżne, ale przede wszystkim lawiny błotne i kamieniste z gór, ze względu na bardzo duże opady. Być może gdzieś widzieliście filmy z Zermatt w Szwajcarii, co tam się działo. Tutaj w Bolzano, koło Bolzano tak samo spadały olbrzymie głazy wielkości suwa. Zresztą jeden leży na drodze do Maso Corto, do Doliny Val Senales, jak wjeżdżacie, po kilku kilometrach leży taka olbrzymia skała wielkości suwa, takiego jak mój. Więc trzeba uważać i to są te minusy takiej pogody. A z drugiej strony popatrzcie, no matka natura obdarzyła nas tak przepięknymi widokami. I jeszcze raz zachęcam was do tego, żeby przyjechać tutaj, spędzić czas w spokoju, bez dzikich tłumów, bez zastanawiania się, czy jak pójdziecie, to znajdziecie na przykład stolik na lunch, czy zrobicie sobie zdjęcie, selfie, czy jakieś inne, gdzie nie będziecie mieli tłumów na szlakach. Tu odpoczniecie. I jeszcze jedna rzecz, już sięgnę do kieszeni. Jeszcze jedna rzecz, tu nie ma zasięgu telefonu komórkowego, więc możecie zapomnieć o telefonach od znajomych, z pracy i tak dalej, i tak dalej. Cudowne miejsce. Dzisiaj pogoda mało jackowa, ale rowerowa pogoda. Dzisiaj pogoda rowerowa, więc bardzo, bardzo fajnie. Tu powiem wam, że jest rzeźko i się zastanawiam, czy bluzy nie założyć.